Cześć, mam na imię Julia, a to jest mój podcast Co w tym koszyku? Poruszam w nim tematy szeroko rozumianego stylu życia przyjaznego dla środowiska. Z koszykiem wybieram się na zakupy i opowiadam Ci o mądrych wyborach konsumenckich, albo zbieram rośliny i przybliżam Ci świat naturalnych terapii. Grzebanie w koszu też nie jest mi obce, więc z pewnością dowiesz się sporo na temat zero waste i odpadów. Co ważne, ten podcast powstaje dzięki społeczności. Jeśli chcesz wesprzeć moją pracę nad kolejnymi odcinkami Co w tym koszyku, zostań moim patronem lub moją matronką na patronite.pl/nanowośmieci.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Idziemy na zakupy, stajemy w sklepie przed półką z produktami i zaczynamy się zastanawiać. Kupić sok w szklanej butelce, a może plastikowej, albo w tak zwanym kartonie do płynnej żywności. Które opakowanie jest bardziej eko? Dla wielu taki dylemat nie jest hipotetyczny, ale całkiem realny. Dlatego do dzisiejszej rozmowy zaprosiłam Martę Krawczyk. Jeśli starasz się być świadomym konsumentem i zastanawiasz się nad zaletami i wadami poszczególnych opakowań plastikowych, szklanych, biodegradowalnych, metalowych i wielomateriałowych, pozostań na linii. Cześć Marta.
Cześć Julia. Nazywam się Marta Krawczyk. Zawodowo jestem związana z opakowaniami od już prawie 9 lat. Pracuję w Rekopol, organizacji odzysku opakowań. Wcześniej troszeczkę pracowałam w administracji. To, czym teraz się zajmuję, to głównie opakowania i w kontekście przydatności ich do recyklingu.
No i właśnie ten temat opakowań chciałabym dzisiaj poruszyć, bo to jest temat, który <laughs> rozgrzewa bardzo dużo emocji i nie zliczę już, ile razy dostałam pytania od czytelników, od słuchaczy podcastu i na blogach, na blogu w komentarzach pod tytułem, które opakowanie jest bardziej eko. I ja zawsze mam taki stupor w tym momencie, bo <laughs> mam ochotę odpowiedzieć, no to zależy, albo no to jest skomplikowane.
Taka decyzja podejmowana jest przez producenta, ponieważ on bierze pod uwagę, jak daleko jego produkty są transportowane. Tutaj często jest liczony ślad węglowy dla opakowań. Czy produkt jest dystrybuowany lokalnie i może sobie pozwolić na przykład na szklane opakowania zwrotne, czy opakowania są dystrybuowane na całą Europę. Wtedy wybiera się warianty najlżejsze, żeby jak najmniej paliwa zużywać na właśnie przewiezienie tych produktów razem z opakowaniami. My bardziej się posługujemy określeniem opakowania zrównoważone. Dla nas opakowania zrównoważone są takie, które przede wszystkim nadają się do recyklingu, dlatego że przedsiębiorcy wprowadzający produkty w opakowaniach na rynek mają narzucane cele recyklingu i jeżeli opakowanie się nie nadaje do recyklingu, to te cele muszą być realizowane w danym materiale innymi rodzajami opakowań niż tego konkretnego producenta. Dlatego ta przydatność do recyklingu jest tak szalenie istotna, natomiast tę decyzję podejmuje producent. On ma najwięcej informacji na temat wymagań swojego produktu, jego daty trwałości, jego parametrów fizycznych, sposobu przechowywania, czy to musi być lodówka, czy to jest półka, czy to jest okres przydatności 3 dni, 6 miesięcy. Konsument tak naprawdę może korzystać tylko z tego, co już na półce widzi i to tak naprawdę nie on powinien podejmować decyzję co do tego, co jest bardziej ekologiczne.
Mam też takie wrażenie, że gdzieś tam w środowiskach zero waste'owych bardzo promuje się szkło, szklane opakowania, jako takie najbardziej eko.
No mówię, to zależy, jeżeli będziemy robić wodę w butelkach zwrotnych lokalnie, to butelka zwrotna szklana obliczana na około 20 rotacji będzie najkorzystniejszym na przykład w kontekście LCA opakowaniem. Ale już ta sama butelka szklana jednorazowa w LCA będzie na dużo niższej pozycji niż butelka plastikowa. Więc tak po kolei analizując, butelka szklana, przede wszystkim jej minusem jest to, że jest ciężka, proces produkcji szkła w hucie jest bardzo energochłonny i szkło jako kruszywo pierwotne jest surowcem nieodnawialnym. Dzisiaj huty szkła mogą dodawać nawet do 90 kilku procent stłuczki szklanej i w zasadzie już do niektórych tylko produktów produkuje się szkło takie zupełnie z oryginału. W większości tam stłuczka szklana jest dodawana, więc ta energochłonność jest w zależności od tego procentu pomniejszana. Kiedy dodajemy stłuczkę szklaną, to zupełnie się nam zmienia pozycja tej butelki. Konsument nie wie, jaki procent udziału stłuczki szklanej jest w danej butelce, czy 5%, czy 90%. Średnio gdzieś 30-40 to jest taki standard.
Ten podcast powstaje dzięki osobom, które wspierają mnie w serwisie Patronite. To właśnie jedna z matronek zasugerowała temat dzisiejszego odcinka. Przed wywiadem poprosiłam patronów i matronki o podsyłanie w naszej tajnej grupie facebookowej ich własnych pytań odnośnie wyboru opakowań. Te pytania zadałam Marcie w trakcie wywiadu. Od czego to zależy, że niektórzy producenci wybierają sobie, czy butelki są zwrotne, czy nie?
To zależy od ich zasobności w pewien sposób, możliwości technologicznych, od tego, co to jest za napój, jak daleko on jest dystrybuowany. Butelka zwrotna najbardziej się opłaca browarom, bo proces oczyszczenia takiej butelki jest tańszy niż kupowanie nowej butelki. Natomiast musimy pamiętać, że trzeba stworzyć cały łańcuch logistyczny do takiej butelki. Browarom w Polsce to się udaje, one mają takie porozumienia między sobą, że te butelki jeżdżą pomiędzy browarami. Był taki czas, że mniejsze browary odchodziły od butelek zwrotnych z uwagi na reklamacje konsumentów, dlatego że niestety mamy bardzo brzydki zwyczaj traktowania butelek jako śmietniczki na balkonach podczas imprez.
Nie tylko podczas imprez w kuchni, na balkonach, ale także, nie wiem, na bulwarach. Papierosy, popiół są widoczne i da się je zobaczyć na takiej kontroli jakości. O tyle problem jest z foliami z papierosów, które często konsumenci wpychają do butelek i to nie wychodzi na jakości, a wychodzi w reklamacjach od konsumentów. Ktoś pije piwo, a nagle folia wystaje z butelki. I niektóre browary poodchodziły od butelek zwrotnych ze względu na niską świadomość i niski, że tak powiem, sposób konsumpcji <laughs> przez konsumentów.
A jakie zalety ma szklana butelka?
Jej absolutnym plusem jest to, że jest neutralna pod względem chemicznym, może być wykorzystywana wielokrotnie jako butelka zwrotna, wyłącznie będąc poddawanym procesom mycia i dezynfekcji. Jako butelka jednorazowa, no chcę powiedzieć marnowanym surowcem, kiedy nie trafi w 100% do recyklingu, że jakiś konsument jednak wyrzuci ją do pojemnika czarnego, wtedy można powiedzieć, że surowiec jest absolutnie zmarnowany i wtedy to nie będzie najlepsze rozwiązanie. Już z czarnego worka nie pójdzie do recyklingu.
Czyli jeżeli, dobrze Cię rozumiem, jeżeli sięgamy po szklane opakowanie, to w pierwszej kolejności zwracamy uwagę na to, czy to jest szkło zwrotne. W kolejnym kroku zwracamy też uwagę na to, żeby, jeżeli nawet to nie jest zwrotne, to żeby wrzucić do odpowiedniego pojemnika, jakim jest pojemnik na szkło.
Tak, to jest obligatoryjne. Jeżeli nie mamy, nie będziemy tego robić, to trochę marnujemy surowiec.
A nie ma znaczenia, czy to jest szkło po kosmetykach, czy to jest szkło po spożywczych produktach?
Nie ma.
Lżejszym opakowaniem jest opakowanie z tworzywa sztucznego.
W zależności od tego, co pakujemy, to taki rodzaj tworzywa będziemy stosować. W 100% nadają się do recyklingu butelki PET, bezbarwne, niebieskie, zielone i one do procesu recyklingu trafią, jeżeli je posegregujemy odpowiednio. Z opakowań na napoje także stosuje się butelkę HDPE, to jest na mleko albo na soki. To są takie matowe, one mogą być transparentne, ale u nas w Polsce nie są zbyt popularne takie pojemniki na soki w takich matowych, mało przezroczystych opakowaniach, ale na przykład na mleko białe takie pojemniki z HDPE są.
Takie bardzo charakterystyczne, chyba z rączką one są, nie? Takie.
Są takie. Tak, tak, zgadza się. I to są opakowania, które się świetnie do recyklingu nadają, też są lekkie i też zapewniają dobrą trwałość produktu. Te butelki na napoje, tak jak powiedziałam, w trzech kolorach z PETA i one się także nadają do recyklingu, natomiast to nie są butelki PET bardzo trwałe, dlatego nie używa się ich ponownie, one są wyłącznie do jednorazowego użytku i też napoje w nich zawarte mają swoją określoną przydatność do spożycia. Jeżeli są pakowane soki, to czasami stosuje się blokery i to powoduje, że już jest problem z recyklingiem tych opakowań. Konsument nie rozróżni, które opakowania zawierają blokery.
Co to są te blokery? Jak to fizycznie w ogóle wygląda, tak żeby to zobrazować jakoś sobie?
To są Nie, nie da się. To jest taka niewidoczna zupełnie warstwa, która pozwala na nieprzenikanie światła UV i zapewnia wydłużenie trwałości produktu, najczęściej stosowany na sokach. To tylko zobaczy recykler w swoim laboratorium, kiedy dokonuje wyprażania materiału i niestety takie opakowania, które zawierają blokery, z recyklingu będą odrzucane.
Tak samo jak butelki PET nietransparentne, czyli ketchup, napoje energetyczne, czy też kosmetyki w kolorowym pecie, czy środki chemiczne. To taki PET, który jest nietransparentny, czyli zupełnie światło przez niego nie przenika, nie widzimy, co jest w środku. Takie butelki także z recyklingu są odrzucane.
A jeżeli mamy przezroczystą butelkę PET, ale kolorową i po kosmetyku. Widziałam nawet takie szampony z różowego PET.
To się sortuje na sortowniach tak zwany PET mix. Są odbiorcy tego materiału, ale bardziej to idzie na eksport do zastosowań trudnych dla mnie do określenia, bo recyklerzy, z którymi współpracujemy, nie stosują takiego płatka w miksie do swoich produktów określonych według specyfikacji.
PET nie jest równy PET-owi, może by powiedzmy w ten sposób.
Tak, zdecydowanie. PET nie jest równy PET-owi, szczególnie, że te kosmetyki mają często jeszcze bardzo duże powierzchnie etykiet, szampon i żel pod prysznic, żeby one nie schodziły pod prysznicem. One są na tyle silnym klejem przyklejone, że w procesie produkcji płatka tworzy się tak zwany płatek z etykietą i to jest już w ogóle taki bardzo niskiej kategorii materiał. Natomiast też mamy PETA w słoiczkach na krem, to jest tak zwany PETG i to też jest zupełnie nieprzydatne do recyklingu. Aloes na przykład kosmetyczny jest sprzedawany w takich bardzo krystalicznych opakowaniach, one wyglądają jak szkło, bardzo ładnie się błyszczą, ten PET też się nie nadaje do recyklingu.
Pytanie od patronów i matronek. Mówiłaś o kolorach butelek PET, które nadają się do recyklingu. Czy podobne kolory dotyczą również szklanych butelek, czy w przypadku szkła to nie ma zupełnie żadnego znaczenia?
Główny strumień szkła do recyklingu to jest bursztynowy, czyli ten oranż, brązowy, zieleń i bezbarwne. Inne kolory szkła są niemile widziane. Dopóki jest ich bardzo mało, to nie jest to problem, jest to pomijalne. One się tam gdzieś w strumieniu znajdują i w mniejszy sposób wpływają na barwę produktu. Natomiast gdyby jakiś duży producent nagle wymyślił wprowadzanie na rynek butelki niebieskiej, to tak, byłby to bardzo duży problem i ta butelka byłaby wysoce nieoczekiwana.
Dobra, wracając jeszcze do tworzyw sztucznych. Jakie są plusy oprócz tego, że są lekkie?
O, plusów jest bardzo dużo. To, że są lekkie, to, że mogą być wytwarzane u producenta napoju, czyli kupuje producent napoju samą preformę i sama technologię do wydmuchu tej butelki, czyli jest bardzo optymalny łańcuch dostaw, jeśli chodzi o zakup opakowania, czyli kupuje preformę, która jest mała i ona jest rozdmuchiwana na miejscu, czyli sam może być de facto też jakby takim półproducentem opakowania, więc jest kwestia tej logistyki i transportu. Druga rzecz to są parametry fizyczne i powiem, bardzo dobra współpraca opakowania z zawartością. Trzecia rzecz, one są bardzo ładne, bardzo dobrze się sprzedają. Niesamowita mnogość form i kolorów, nadają się do recyklingu. Te, które się nadają, to się nadają. <laughs> Tak, natomiast pamiętajmy, że to są opakowania polimerowe. Polimery nie są stabilne, polimery ulegają defragmentacji, także te opakowania możemy kilkukrotnie tylko poddać recyklingowi, zawsze na końcu gdzieś będzie odzysk energetyczny. Wytwarzamy je z ropy naftowej, więc surowca nieodnawialnego.
A co myślisz o takim pomyśle, żeby przerabiać butelki PET na polary?
To jest tak zwany downcycling. Tworzymy produkt, który jest niższej kategorii użytkowej. Można, jeżeli to nie jest strumień, który na przykład jest wysokiej jakości, czy nie możemy go zastosować ponownie do opakowań, do kontaktu z żywnością, możemy robić z tego tekstylia, chociaż jak wiemy wszyscy dzisiaj już tekstylia typu polary są kontrowersyjne o tyle, że wydzielają mikrowłókna. Z punktu widzenia całej gospodarki to nie jest jakiś taki optymalny sposób zagospodarowania bardzo dużego strumienia, bo rynek polarów nie jest bez dna, nie kupujemy codziennie 5 polarów, tak, tylko jeden na kilka lat.
I tutaj, jeżeli mówimy o tworzywach, wkracza całe na biało tworzywo biodegradowalne, kompostowalne. I mam wrażenie, że to jest jakiś hit ostatnich lat, jeżeli chodzi o produkcję opakowań i komunikację do konsumentów co do ekologiczności opakowań.
Hitowość, o której mówisz, troszeczkę zaczyna wygasać. W niektórych krajach zaczynają nie być tak do końca pozytywnie postrzegane. Recyklerzy tworzyw sztucznych tradycyjnych widzą je jako straszne zło, które zostało wprowadzone do branży opakowaniowej, dlatego że konsumenci to wrzucają do pojemników na tworzywa sztuczne i nie zawsze one są prawidłowo rozsortowane na sortowni i trafiają do recyklerów, powodując duże problemy i zaburzanie procesów recyklingu. Więc to, gdzie my widzimy, gdzie tworzywa kompostowalne nadają się świetnie, to są worki na odpady bio i tam rzeczywiście mogą być stosowane, dlatego że folia cienka, ona dość dobrze kompostuje w kompostowniach, jest dużo szybszy ten proces niż grubych opakowań sztywnych, kompostowalnych. Jest to problematyczne dla zbiórki i dla procesów sortowania. I tutaj te takie opakowania sztywne właśnie typu opakowania na ciasto, do cateringu, też każde opakowanie ma inaczej zaprojektowany ten proces rozkładu, niektóre są szybsze, niektóre wolniejsze, konsument tego nie wie, więc jeżeli możemy w ogóle nie używać opakowań jednorazowych, to dobrze by było, żebyśmy faktycznie w ogóle ich unikali. Jako takie zło konieczne to możemy, natomiast pamiętajmy o sprawdzeniu, czy możemy w danej gminie opakowanie kompostowalne wrzucić do brązowego pojemnika, czy musimy do czarnego i wtedy losy takich opakowań kompostowalnych w czarnym pojemniku są bliżej niepoznane, bo one się rozłożą, ale my nie jesteśmy w stanie przewidzieć w jakim czasie, dlatego że nie jesteśmy w stanie zaprojektować laboratoryjnie takich warunków powtarzalnych, jakie panują na składowisku odpadów. Najczęściej będzie to odzysk energetyczny też.
A jak jesteśmy na przykład firmą cateringową i mamy do dyspozycji tacki z tradycyjnego plastiku i z biodegradowalnego, po który lepiej sięgnąć?
Wydaje mi się, że dobrym rozwiązaniem tutaj byłyby tacki polipropylenowe z jasnego materiału, które się super nadają do recyklingu, są bardzo oczekiwanym materiałem, dobrze się sprawują, natomiast tutaj tacka kompostowalna jest, po pierwsze jest droższa, po drugie Też nie jest wytwarzana lokalnie w Polsce, tylko łańcuch dostaw poszczególnych surowców do wytworzenia takiego opakowania też okrąża świat, więc można było powiedzieć, że polipropylen jest tutaj dosyć fajnym rozwiązaniem i może być z powodzeniem stosowany pod warunkiem, że sprawdziliśmy, że na pewno musimy skorzystać z opakowania jednorazowego i w żaden sposób nie jesteśmy zastosować tutaj opakowania zwrotnego z jakiegokolwiek innego materiału, bo to jest zawsze wariant najkorzystniejszy środowiskowo.
No dobra, to mam jeszcze dwa rodzaje opakowań w głowie. Jeżeli chodzi o napoje, to na przykład puszka. Jakie są plusy i minusy takiego opakowania?
Puszka jest bardzo dobra dla producentów, którzy wysyłają swoje towary do różnych zakątków świata, bo się świetnie nadaje w transporcie, jest ultra lekka. Wartość aluminium jest na tyle wysoka, że pozwala na wysokie poziomy odzyskania tego materiału. W Polsce to jest, no, wydaje nam się, że to będzie blisko tych 80%, może nawet więcej, więc puszka jest tutaj dobrym materiałem. Puszka jest produkowana z blachy, która jest robiona z recyklingu, natomiast to pierwotne pozyskanie surowców, rudy ma wysoki koszt środowiskowy, tak? I tak samo jak szkło, nie przetapia się go w niskich temperaturach, tylko to są duże zakłady, dosyć scentralizowane, więc te odpady też transportowane są dosyć duże odległości, żeby ten recykling wykonać. I później z powrotem już ta gotowa blacha jedzie do poszczególnych krajów, na przykład do Polski z powrotem i w Polsce już zakłady produkują taką puszkę z gotowej blachy.
Pytanie od patronów i matronek. Jeżeli mam do wyboru napój w puszce czy w szkle, co mogę wybrać?
Oba materiały są materiałami permanentnymi, które się idealnie nadają do recyklingu, także to zależy o tyle, gdzie ten materiał będziesz nieść, jak daleko, czy masz możliwość posegregowania. Tutaj szkło o tyle się minimalnie wybija, że jest tym materiałem neutralnym chemicznie w stosunku do zawartości. Puszka jednak jest powlekana, ma więcej koniecznych standardów do spełnienia. Przed napiciem się bezpośrednio z puszki musimy pamiętać o oczyszczeniu tego wlotu. Były puszki na magazynie magazynowane, niestety na magazynach były szczury, które były zakażone pewną bakterią, one zanieczyściły w pewien sposób te puszki, puszka nie była umyta, nie była przetarta, zdezynfekowana przed napiciem się i niestety było to starsze małżeństwo, sprawa skończyła się śmiertelnie. Dlatego możecie czasami widzieć takie dziwne zdjęcia typu puszka obklejona na tacce styropianowej, one krążą w kręgach zero waste'owych, takie zdjęcia, że jak można puszkę opakowywać. Po to właśnie to jest robione, żeby uniknąć zanieczyszczeń, kontaktu ust właśnie z tą puszką, która może być zanieczyszczona przez zwierzęta na magazynach, szczególnie w niektórych krajach, gdzie tych szczurów jest bardzo dużo i myszy, to może stanowić realne zagrożenie. Jeżeli pijemy bezpośrednio, to dużo higieniczniejsze jest picie z butelki, którą odkręcamy w pełni.
Mówiłyśmy o tym, że PET nie jest równy PET-owi, a czy puszka jest równa puszce?
Puszka stalowa ma zupełnie inną wartość rynkową, nieporównywalnie niższą. Dodatkowo ta puszka jest ocynowana, jest to wysoce niepożądany materiał w hutach stali, natomiast recykling odbywać się może w Polsce, w przeciwieństwie do aluminium. To jest materiał, który powiedzmy jest dozowany wyłącznie, żeby właśnie tej puszki ocynowanej nie było za dużo, to po prostu wynika z procesu technologicznego. Są też huty, które specjalizują się w takiej puszce, nie w Polsce. Natomiast da się ją poddać recyklingowi, da się ją przetopić na kolejną stal. Natomiast pamiętajmy, że we wszystkich puszkach jeszcze są wewnętrzne warstwy, które chronią zawartość od kontaktu z materiałem metalowym i to są różnego rodzaju żywice, to są materiały polimerowe i one też nie są bez wpływu na zawartość, też wchodzą w kontakt z zawartością opakowania i są specjalne normy, są specjalne badania, które należy wykonywać, na ile stabilny jest ten materiał w puszce i przez jaki czas. Raczej przestrzegam przed jedzeniem takich zapuszkowanych towarów po długim przeterminowaniu.
I zostały nam opakowania wielomateriałowe.
Tak, opakowania wielomateriałowe mamy, można powiedzieć, że dwie grupy. Kartony do płynnej żywności to jest jedna grupa, druga grupa to są różnego typu saszetki, blistry, czyli tam, gdzie mamy połączenia różnych rodzajów materiałów, których nie rozdzielamy w sposób fizyczny, mechaniczny. Co do kartonów do płynnej żywności mamy możliwość poddania ich recyklingowi, odzyskujemy celulozę. Są zakłady, które są nastawione na 100% odzysk. Mam tu na myśli nie tylko te zakłady, które tworzą płytę, ale te zakłady, które są na przykład w Czechach, które będą też w Polsce. Znaczy zawiąże się taki łańcuch dostaw z polskich odpadów opakowaniowych, gdzie ten odzysk będzie rzeczywiście 100% razem z tą warstwą polimerową i aluminiową. Na dzień dzisiejszy natomiast mówimy o odzysku tej warstwy celulozowej, reszta jest przekazywana na odzysk energetyczny.
Plusy?
Lekkie, częściowo surowca odnawialnego, niesamowicie dobre właściwości barierowe, świetnie nam chronią zawartość i teraz kiedy mówimy o mleku i konieczności długiego przechowywania, bo potrzebujemy zrobić zapas, jest podróż, transport, bo nie tylko korzystamy z takich opakowań w domu do szybkiej konsumpcji, ale też przechowujemy, to one się tutaj rewelacyjnie nadają.
Zwróciłam jeszcze uwagę na jedną rzecz, bo gdzieś na początku powiedziałaś o tym, że producenci wprowadzając na rynek opakowania muszą się wykazać, że ono się nadaje do recyklingu.
Powinni na to zwracać uwagę, nie muszą, dzisiaj prawo ich nie obliguje do tego, żeby zapewnili potwierdzenie zgodności recyklingu wszystkich opakowań. Dopiero to będą przewidywały pewne wytyczne unijne, natomiast na dzień dzisiejszy jest to bardziej dobra praktyka i myślenie o swoim biznesie w dłuższej perspektywie, konieczności osiągania celów recyklingu.
A czy to, że opakowanie nadaje się do recyklingu, automatycznie oznacza, że zostanie zrecyklingowane?
W podejściu takim, jakie my stosujemy, przygotowując opinię przydatności do recyklingu, to tak, czyli następuje potwierdzenie takie, może być wydane na takie opakowanie, które faktycznie ma realne zawiązanie tego łańcucha wartości. Natomiast taka teoretyczna przydatność, no niektórzy uznają to, że to jest przydatne do recyklingu, ja trochę z tym walczę. I tutaj taką praktyką jest na przykład tacka PET, która jest z PETA, więc producenci często deklarują, że to się materiał nadaje do recyklingu. Natomiast poziom recyklingu tacki PET wynosi 0. O opakowaniu przydatnym do recyklingu możemy mówić wtedy, kiedy osiąga on na lokalnym rynku wartość odzysku minimum 30%.
Oczami wyobraźni widzę, jak po odsłuchaniu naszej rozmowy konsumenci mają jeszcze większy mętlik w głowie niż przed odsłuchaniem, <laughs> bo rzeczywiście tych informacji pod tytułem to zależy jest całe ogromne mnóstwo. Czy możemy jakoś tak na koniec wczuć się trochę w skórę takiego absolutnie zwykłego konsumenta, który stoi przed półką, się zastanawia, chciałby być bardziej prośrodowiskowy, chciałby być bardziej eko i świadomy, ale na co mógłby zwrócić uwagę właśnie w kontekście opakowań, wybierając jakieś produkty?
Dobra, to zrobimy takie szybkie podsumowanie. Do recyklingu będą się nadawać ze szkła wszystkie butelki szklane, po kosmetykach, po napojach. Jeżeli to są lokalne polskie produkty, kupowanie opakowań szklanych jest korzystne. W zakresie opakowań z tworzywa sztucznego PET w trzech kolorach, bezbarwny, zielony, niebieski, zapewnia nam później możliwość poddania recyklingowi takiego opakowania. Unikamy nieprzezroczystych, czyli czerwonych, srebrnych, żółtych, takich nieświatłoprzepuszczalnych. To możliwe jest tylko odzysk energetyczny. Z tacek, czyli żywność na tackach, tacka polipropylenowa jak najbardziej nadaje się do recyklingu, tacka petowa do recyklingu nie trafi, tutaj znowuż odzysk energetyczny. Czarne tacki, w zależności od tego, jakie barwniki są stosowane, to albo trafi, albo nie trafi do recyklingu. Jeżeli nie mamy alternatyw, no to zostawmy już to i nie musimy wybierać, tak, bo mamy tylko jeden produkt na takiej tacce z polipropylenu czarnej, ona ma potencjał poddania recyklingowi, natomiast pytanie, czy sortownia będzie w stanie odzyskać, jakby zawrócić, bo ona musi być ręcznie wyciągnięta, bo sorter po prostu nie widzi czarnego koloru. Dalej patrząc, opakowania papierowe będą najkorzystniejsze, te, które są niepowlekane. Jeżeli tego wymaga towar, to jest powlekany materiał, to taki papier też może być poddany recyklingowi, ale też w zależności jaka papiernia, nie każda papiernia taki materiał przyjmie. Też takie opakowania do żywności typu tacka sera po margarynie, z polipropylenu, jakiś kubeczek, jak najbardziej do recyklingu takie opakowania się nadają. Pamiętamy, wyrzucamy je opróżnione, myć nie musimy, ale jak bardzo koniecznie potrzebujemy, to tam szarą wodą używaną możemy je przepłukać. Staramy się oddzielać wieczka. Opakowania metalowe jak najbardziej możemy stosować, pamiętamy tylko o tym, żeby je Posegregować do żółtych pojemników. Jeżeli mamy puszki po kocim jedzeniu czy po psim jedzeniu, pamiętajmy zawsze o tym zagniataniu górnych krawędzi, tak żeby zwierzęta bezdomne nie wkładały do nich głów i się nie kaleczyły. Nie tylko zwierzęta typu koty, ale też inne zwierzęta, to wcale nie są takie rzadkie przypadki, że następuje kaleczenie się tymi opakowaniami. Inne pozostałe opakowania wielomateriałowe, jeżeli coś możemy użyć typu papier z okienkiem plastikowym, jeżeli możemy uniknąć takiego opakowania, rozdzielić ostatecznie, byłoby dobrze.
Uff.
<laughs>
<laughs> Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. To był po prostu ogrom wiedzy.
Bardzo dziękuję i do usłyszenia.
I Wam, drodzy, dziękuję za odsłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wyniesiecie z niego najwięcej jak się da, a jeśli uznacie, że warto, podeślecie go również swoim znajomym. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do grona patronów i matronek. Wesprzeć moją pracę nad kolejnymi odcinkami Co w tym koszyku możecie na patronite.pl/nanowośmieci. Pozostajmy też w kontakcie. Na Facebooku i Instagramie znajdziesz mnie pod nazwą Na Nowo Śmieci, a na mojej stronie nanowośmieci.pl możesz zapisać się na mój newsletter. Tworzę go z myślą o tych, którzy chcą wiedzieć więcej. A tymczasem do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa!